Siemano kochani widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie takie małe urządzonko. Jest to O B D jedenaście. Po prostu dzisiaj w Tiguanie spróbujemy sobie coś y, zakodować, spróbujemy odczytać błędy i zobaczyć, jak wszystko działa, czy działa. Powiem wam też, ile mnie to wszystko kosztowało, y, no bo nie było tanio. Zacznijmy może od tego, że w Tiguanie pod kierownicą, tam na dole, przy pedałach, macie wtyczkę O B D, którą sobie wkładacie takie urządzenie. Ja to teraz robię. Nie będę wam pokazywał. Raczej wiadomo, o co chodzi. Na ekranie teraz widzicie, mam aplikację odpaloną. Jest to O B D jedenaście, tak jak sam produkt się nazywa. I nie, to nie jest żadna reklama, po prostu kupiłem sobie, bo widziałem u kogoś innego, no i chciałem przetestować. Może wpierw zeskanujmy sobie auto, zobaczmy, jakie mamy błędy i ewentualnie je skasujmy. Tak jak widzicie, mam zero znalezionych błędów, więc no w sumie nie ma co kasować. Jeżeli byście chcieli skasować, to po prostu przesuwacie w górę. No i u mnie nie było co kasować, więc os-, od razu mi pokazuje, że mogę sobie zeskanować to jeszcze raz. To tak, przejdźmy do tego. Tutaj jak sobie wejdziemy na ten niebieski guzik, możemy sobie wejść na przykład, to jest jedyne, co wiem z tych filmików, nie wiem, czy jest więcej opcji takich samych, ale wiem na pewno, że jak wejdziecie sobie na silnik, pójdziecie sobie do adaptacji, zejdziecie w dół, jest aktywacja funkcji start-stop. Klikacie sobie, jest teraz aktywna, klikacie nieaktywne, przesuwacie, adaptacja przyjęta i w ten sposób pozbyliśmy się, y, start, y, systemu start-stop i on po prostu będzie wyłączony, nie będzie się lampka świeciała nam, że jest wyłączony. Po prostu na środkowym panelu będzie pisało, że start-stop nie działa. I tyle. Przejdźmy więc do aplikacji, czyli takich, no powiedzmy, że kodowań, jakichś tam dupereli, fajnych rzeczy. Y, Jutro wam wszystko to pokażę, bo jest za ciemno, ale po prostu tak mi się podobało, chciałem teraz nagrać, więc sobie nagram teraz, a jutro nagra-, ogramy wszystko, y, co po prostu zmieniłem. Y, I też mogę wam teraz od razu powiedzieć o kosztach. Y, takie dziesięć tych końców, co tutaj widzicie przy każdym kodowaniu, czy tam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, no to to jest około dziesięć złotych za dziesięć końców, czyli tam pięćdziesiąt złotych za pięćdziesiąt końców, czyli wyłączenie start-stop, no nie? Ale to tak samo możecie wyłączyć start-stop właśnie w tym innej funkcji za darmo.
Yy, mamy tak, mirror dip, czyli tak jakby jak wyłączy, wyłączacie kluczykiem, yy, przyciskacie guzik blokady. Wtedy jak macie lusterka składane od środka, że tylko przekręcacie, tutaj one się składają, ale właśnie przy zamykaniu auta one się same nie składają, to właśnie tutaj możecie to ustawić. Tu jest właśnie ten system start-stop, ale to chyba wtedy wam świeci ten guzik od start, start-stop. I się chyba wam wtedy świeci, że on jest jakby kliknięty niby i wtedy tutaj wam nie pokazuje usterki, że macie włączony start-stop. Mi to nie wiem, czy będzie przeszkadzało, czy, czy nie, czy po prostu sobie zrobię tą funkcję, no ale po prostu jest ona za darmo wtedy, tak? Nie wydajemy pięćdziesiąt złotych. Yy, tutaj mam właśnie sto tych końców do wydania, czyli sto złotych wydałem. Plus, żeby robić adaptację, musicie wydać około dwieście złotych, a za sam interfejs, czyli ten O B D, yy, zapłaciłem trzysta złotych, czyli suma summarów sześćset złotych za-, zapłaciłem, żeby robić to, co robię na tym odcinku. Tutaj widzimy następne funkcje, jakie mamy. Jakieś właśnie te na zegaru, na zegarze, żeby właśnie przy odpalaniu się tak fajnie nam załączały, załączały. I to sobie chyba zrobię. No i po prostu klikamy zmień zawartość, bo jest teraz na off. Klikam sobie na on. Aktywuj. Jest to już zakończone kodowanie. One te, teraz przy każdym odpalaniu będzie sobie właśnie te obrotówki tak raz strzeli i wróci. Sterowanie tylną pokrywą. Tego nie mam, bo nie mam elektrycznej pokrywy. Wideo w ruchu nie jest mi potrzebne, bo nie oglądam wideo w ruchu. To jest właśnie te automatyczne składanie lusterek. Yy, I co to jest? Automatyczne składanie lusterka. Yy, lusterka boczne można złożyć ręcznie lub elektrycznie, aby zabezpieczyć je podczas parkowania samochodu lub mycia w automatycznej myjni samochodowej. I tu właśnie pisze, że można złożyć lusterka po zablokowaniu za pomocą pilota z długim kliknięciem i rozłóż po włączeniu zapłonu. I to wszystko, że po prostu automatycznie nie musicie tutaj przekrętła przekręcać. Komuś może się to podobać, komuś nie, jak no mi by było na pewno wygodniej, więc to tak też zrobię. A i tutaj jeszcze piszę, czy chcemy, żeby one nam się otwierały przy, otwierania, przy otwieraniu drzwi, czy chcemy przy zapłonie, żeby nam się otwierały. Ja chyba wezmę przy zapłonie, ponieważ no czasami wchodzimy do auta, ale nie chcemy od razu, żeby nam lusterka się rozkładały. Idźmy dalej, co my tu mamy?
Yy, tylnia wycieraczka. Co to jest? Aktywuj, dezaktywuj wycieraczkę tylnej szyby. No ja to sobie zostawię aktywne, no bo no jednak jej potrzebujemy, tak? Funkcja zdalnego otwierania okien. No to te zdalne to mam, tylko nie mam automatycznych, ale to mi za bardzo nie przeszkadza. Światła doświetlające zakręty to już mam fabrycznie. Hill hold też mam, a tu są jakieś ustawienia, ale tego nie będę ustawiał. Ostrzeżenie o pasach bezpieczeństwa zostawię, no bo pasy trzeba zapinać, jak zapomnisz, to akurat fajnie, że ci pipczy, a w Tiguanie nie jest to takie jakieś nieprzyjemne, po prostu sobie tam pika tak dosyć łagodnie. Kierunkowskaz komfortowy, do tego zaraz przejdziemy, bo chcę jeszcze tutaj zobaczyć co i jak. Mamy też światła doświetlające z biegiem wstecznym, czyli po prostu światła przednie jeszcze nam doświetlają, gdy jedziemy na wstecznym. Nie rozumiem tego, ale niech będzie. <coughs> Mamy też automatyczną wycieraczkę przy wstecznym, tego też nie potrzebuję. Pamięć podgrzewania siedzeń też nie potrzebuję. Mam podgrzewane, ale zawsze możesz to po prostu włączyć, nie? I to mnie interesuje, światło hamowania awaryjnego, co jutro sobie sprawdzimy, wezmę sobie statyw i wystawię na ulicę i zobaczymy, jak to działa. Światła hamowania awaryjnego, podświetlenie awaryjne miga kilka razy na sekundę, aby ostrzec pojazdy jadące z tyłu podczas hamowania aw- awaryjnego. Gdy pojazd hamuje normalnie, podświetlenie włącza się normalnie. No i to jest fajne. Yy, aktualna wartość to jest po prostu brake. Ja sobie tutaj po prostu to zmienię na brakes i turn signals, czyli po prostu yy, światła hamowania, z tego co rozumiem, będą migać yy, i włączy, włączą mi się światełka awaryjne, choć nie jestem pewien, zobaczymy jutro. Z tego co widziałem tutaj jeszcze, to jest kontrola wycieraczek, takie jakieś duperele, które mogę też już fabrycznie sobie ustawić. Wycieranie łzy to mogę sobie ręką raz zrobić i też to będzie działać. No, jakieś dynamiczna odpowiedź sterowania, co to jest? Dynamiczna odpowiedź sterowania D S R. Zmieniają współczynnik kierowania w zależności od prędkości pojazdu, a jednocześnie dostosowują moment obrotowy w celu dopasowania do współczynnika, aby uzyskać bardziej precyzyjne wyczucie kierownicy i lepsze sprzężenie zwrotne z nawierzchnią drogi. Dostosuj ustawienia D S R. Niska, średni, high. To może innym razem, bo nie wiem co to jest w sumie, muszę sobie o tym poczytać. Dezaktywacja E S C.
Tu jak chcemy się pobawić w zimę, to może jest to przydatne. Wskaźnik, yy, wskaźnik zużycia klocków hamulcowych. Też jest to fajne, no nie? Wskaźnik płynu do spryskiwaczy, to chyba każde auto ma. Aktywuj Bluetootha, Bluetootha mam. Suszenie tarczy hamulcowej, to nie wiem, czy potrzebne. No i co? I więcej tutaj nie potrzebuję. Jeszcze co mamy, to modernizację, czyli jak, czyli jak sobie lampy L E D do tablic rejestracyjnych zamontujecie, to możecie tutaj wbić i po prostu yy, zakodować, że macie nowe lampy i żeby one współgrały, a często tak jest, że one nie współgrają. Pamiętam to z mojej B M ki. No i tutaj jeszcze macie takie inne jakieś yy, gadżety typu restart multimedii, mm, jaki macie olej możecie sprawdzić, jaki powinien być lany. Yy, tutaj na przykład, że s-, y, serwis możecie zresetować. Tu też jest co ile się zmienia olej, taka informacja, ale trochę bez sensu, bo to mo-, można sobie internet odpalić, a nie płacić za to dziesięć złotych. Tutaj jeszcze jakieś inne. Możecie stestować sobie swoje, ym, wiatraki w silniku. Tu jakiś setting of transmission, to nie wiem do końca co to jest. Yy, Fuel system priming, no to wiem co to jest, ale nie, nie potrafię teraz przetłumaczyć. No ale raczej takie inspekcyjne jakieś testowanie, wymiana klocków hamulcowych i takie rzeczy, bo mamy elektryczne w tych Tiguanach, więc no. No i w sumie to było na tyle. Więcej już tu nic nie ma. I zobaczymy jutro, czy to w ogóle działa, czy nie. Jeszcze ja bym sobie ten start-stop system deaktywował, yy, bo chyba nie ma tutaj start-stopu za dziesięć. W ogóle patrzcie, wideo w ruchu za sto złotych. Pierdziele. No to tak, nie ma, nie ma tańszej jakby możliwości. To zakupimy sobie ten start-stop, bo w starszych modelach u dziadka zrobiłem tak, on miał przedliftowy, to tylko mała ikonka w rogu się świeciła, tak jak mamy to w tych nowszych Tiguanach, że po prostu jak odpalacie auto, to on pokazuje, że na razie nie działa start-stop i u niego tak pokazuje cały czas, jak się zatrzymuje, a u mnie po prostu wyskakuje usterka, coś tam, coś tam i to miga cały czas i chyba to nie odejdzie, więc po prostu zapłacę za to, żeby po prostu myślał, że jest, y, zawsze wyłączony. Więc no, zróbmy to.
Automatyczne składanie lusterek, czyli jeszcze mi starczy. Myślałem, że to tamte y, co innego. Dobra, tu możemy zmienić yy, zawartość. Yy, aktualna. Hmm. Czy ja to już kupiłem? A może ja to już kupiłem? To przepraszam bardzo. <laughs> Jest już dosyć późno. Yy, no to tak. A jutro sprawdzimy sobie, jak to wszystko działa. I co? Do jutra. Mamy kolejny dzień i teraz sprawdzimy sobie, czy wszystko działa, więc let's go. Wejdźmy sobie do auta. Zobaczmy, czy lusterka przy zapłonie się otworzą. I od razu, czy będą nam działać zegary w taki sposób, jak je zakodowaliśmy. trzy, dwa, jeden. Działa, wszystko działa. Dobra. Teraz tak. Start stop na pewno działa, bo już sprawdzałem. E, więcej chyba już nie, nie kodowaliśmy, z tego co pamiętam. Tylko jeszcze hamulce z y, awaryjnymi, żeby się świeciały przy takim no ekstremalnym hamowaniu. Ale to już sobie sprawdzimy na ulicy przy pięćdziesięciu na godzinę. E, no i zobaczmy, jak to działa. Daję was teraz do kamerzysty e, i zobaczcie sami, jak to wygląda, czy to w ogóle działa, czy nie, bo tego akurat jeszcze nie testowałem. Teraz mamy dwadzieścia na godzinę i się zatrzymamy i zobaczmy, czy start stop działa, czy nie. Jak widać, start stop jest wyłączony, przekreślony, yy, czy tam automatyczny wyłączany silnika. No i te kodowanie dało radę, ale już yy, to z tym awaryjnym hamowaniem, no coś, coś tam nie wyszło. Może jeszcze muszę coś tam przestawiać, ale to dam znać, jak będzie działać. Zobaczmy jeszcze, jak działa składanie lusterek. Wejdźmy do tego samochodu. I tak jak to wiadomo, wciskamy na kluczyku blokadę, przyciskamy i nam się lusterka składają. To akurat działa. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Życzę Wam wszystkiego dobrego i nara.